Ta maska płaska wyglądałaby nijako, dlatego musi być odpowiednio nadmuchana tak, żeby pasowała do body kitu, ale to nie jest jedyny powód, słuchajcie. Tutaj są dwie pieczenie przy jednym ogniu. Proszę, piecyk V10. A to u góry to nie obudowy filtrów, tylko mieszalniki powietrza do ITB, czyli do przepustnic. I te mieszalniki muszą tu zostać, bo się nie mieszczą. Jak zrobić garba na tej masce? Czy pójść zgodnie z kształtem, czyli z tymi liniami charakterystycznymi dla rekina? Czy zostawić te linie, a bocznym kształtem dopasować się do tych nadmuchanych poszerzeń?
Sorry, stary, nie pomożemy.
Muszę to naprawdę bardzo dokładnie pomierzyć. Jedno cięcie i nie będzie drugiego.
To znaczy będzie, tyle że kosztowne. Używana maska do takiej bety w przeciętnym stanie kosztuje 1,5 tysiaka.
Przymrużam oczy, jak tylko mogę i jestem bliżej tego, żeby dopasować tą maskę do moich poszerzeń.
Ostatecznie Grzesiek zdecydował, by unieść w górę środkową część maski.
Ale diabeł, będzie piękny.
Siostro, skalpel.
Skalpel jest, siostry nie ma.
Wielcy designerzy tego świata, którzy marnujecie czas na lepienie z gliny. Patrzcie i uczcie się, jak to się robi w Ryglicach.
I zobaczcie, teraz tą blachę się przeformuje odpowiednio, tak żeby wygasić z powrotem maskę w tym kształcie do wlotów na płasko. Oczywiście tą część tutaj też będziemy musieli przeformować, zrobi się wstawki z blachy. Później cyna, szlifowanie i będziemy mieli lekko modyfikowaną, ale oryginalną stalową maskę do E24 V10. Dobra, to ja idę teraz na obiadek. A ciekawe, co tam u Przemka.
Sprawdźmy, też jesteśmy ciekawi.